Witam wszystkich, ja nazywam się Loczek, a to jest Call of Duty Black Ops. Ostatni raz Black Ops na moim kanale było bardzo dawno i wtedy to był filmik z PlayStation trzy, grałem chyba M P L, link macie w deskrypcji do tamtego filmiku, serdecznie zapraszam. Na PlayStation trzy mam już dawno ostatni prestiż. Yy, ale gram w tym filmiku na Xboxie, gdzie mam dopiero drugi prestiż. Yy, grałem ten mecz w ten weekend. Miałem ochotę pograć Modern Warfare trzy, ale dołączyło mnie tylko do jednego lub do dwóch lobby. Grałem z moim kolegą Archim, więc postanowiliśmy, że pogramy sobie w Black Ops. Black Ops, o jeszcze tutaj powiem, że mieliśmy dobre połączenie, bo albo ja, albo Archie miał hosta i grało nam się naprawdę dobrze, ale z tego co pamiętam, tyle co ja rage'ów miałem na tą grę, tyle ile ja się wściekałem na Black Ops przez to, że połączenie, przez, przegrywałem tylko przez połączenie. W Black Ops naprawdę było odczuwalne mniejsze połączenie od przeciwnika. W Modern Warfare trzy czy w Modern Warfare dwa tego nie czujemy, ale w Black Ops mówię wam, jeżeli macie słaby internet, nie pogracie sobie. Przepraszam z góry za mój głos, ale nie mam pojęcia, no dobra, mam pojęcie, zabalowałem ostatnio, ale mam zawalone gardło, przeziębiłem się chyba i po prostu trochę mnie boli gardło. Ciepło się zrobiło, kurde, a ja mam katar i zawalone gardło. Nieciekawie, nieciekawie, a tu coraz cieplej. Ale dlaczego gram w Black Ops, a nie w Modern Warfare trzy czy w Battlefield trzy? Bo w Black Ops dlatego sobie wziąłem pod komentarz, bo jak już wiadomo, <coughs> oj, bardzo przepraszam, jak już wiadomo, następny Call of Duty będzie Black Ops dwa. I o moich kilku przemyśleniach, żeby jakby Black Ops było dobrą grą. Na pewno kod sieciowy chciałbym, żeby był z Modern Warfare trzy, bo tam połączenie nie ma aż takiej du- dużej roli i nie czujemy, gdy przeciwnik ma hosta. Naprawdę połączenie jest bardzo dobre w Modern Warfare trzy i na to nie mogę narzekać.
No tak, ja ci strzelam po tobie i tylko to napierdalasz.
Jednak kilka rozwiązań, co zostało wprowadzonych do Black Ops i Modern Warfare trzy, mnie odpycha. Na pewno pierwszą rzeczą, która musi zostać usunięta, są deadstreaki. Deadstreaki i ogólnie last stand. Nie można wynagradzać graczy za to, że są ciotami. No bez przesady, nie można im ułatwiać, bo to naprawdę psuje trochę grę i jest trochę niesprawiedliwe. Wiemy, że ogólnie świat wdąża... <coughs> Przepraszam, będę tak pokasływał, mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza. Ogólnie świat dąża do tego, żeby uprościć nam wszystko, ale no bez przesady, więc deadstreaków ogólnie trzeba usunąć deadstreaki z serii Call of Duty. W Black Ops ich nie było, mam nadzieję, że nie będzie ich także w Black Ops dwa. Moc obalająca. Było wiele kontrowersji, w Black Ops jej nie było, w Modern Warfare trzy jej nie ma. Ale moc obalająca sprawia nam, że wszyscy noszą asasyna. W Black Ops był duch, mieliśmy Blackbearda, jak ja w tym meczu nabiłem właśnie sobie Blackbearda i z głowy mam duchowców. W Modern Warfare trzy tak niestety nie ma. Hmm. To trochę to o Ghostie, dlatego moc obalająca myślę, że Mogłaby pomóc po prostu. Byłby sobie duszek i moc obalająca. I kto by chciał. Byłoby to trochę bardziej sprawiedliwe. Przypomnijcie sobie Modern Warfare dwa, gdzie puszczaliśmy radar i dziewięćdziesiąt dziewięć procent pokazywało nam się ludzi na radarze. I to był prawdziwy run and gun, dążyliśmy do ludzi. A tutaj ja mam specjalnie założony yy, podwójny magazynek, żeby ludzie mnie widzieli, bo w Black Ops nie potrzebujemy aż tak dużej ilości. Potrzebujemy właśnie dużą ilość kul, więc mogę się w odpowiednim czasie zreflektować, kiedy przeciwnik do mnie yy, dojdzie. Następnym niewypałem z Modern Warfare trzy jest dla mnie pac, paczka. O Jezu, jak ona się nazywa? Ta paczuszka, którą nie zeruje nam się, gdy padniemy. Tam mamy różne, mamy Juggernauta z tarczą, yy, działko takie przenoszące różne radary. Ta paczka jest dla mnie bezsensowna. To nie powinno, gracz nie powinien być wynagradzany, że po prostu zabijanie. Na tym polega gra. Gracz powinien być wynagradzany, że zabijanie z jakiejś tam serii, powiedzmy pięć. Dlatego to powinno być wymieszane i powinno zostać tak, jak było w poprzednich Call of Duty. Paczka specjalist, ok, bardzo fajne rozwiązanie, sam używam bardzo często, to mi się podoba, ale a, paczka support, o, paczka support nie powinna być w tej grze.
No fajnie, człowieku, przecież to jest niemożliwe, nie?
To chyba tyle, mam nadzieję, że rozwinę temat w moim następnym komentarzu. Wynik końcowy to trzydzieści do jednego. Padłem z głupiego powodu, bo mi się naboje skończyły. Yy, dobra, ja wam dziękuję za wysłuchanie komentarza. Zapraszam do klikania łapek w górę. Pamiętajcie ludzie, klikajcie łapki w górę, klikajcie w reklamy, to naprawdę pomaga. Skoro wszyscy o tym mówią, patrz, jeszcze mam chwilkę czasu, to wam powiem. Wszyscy mówią o klikaniu w reklamach, chwalą się partnerami. Dlaczego nie? Klikajcie ludzie w reklamy, klikajcie kciuki w górę, komentujcie, pozdrawiam. Mówi do was Loczek, pozdro.